Cześć wszystkim, zapraszam Was na kolejnego vloga. Dzisiaj będzie vlog ze zdawania brązowej odznaki. Ten vlog będzie w większości voice-over, czyli po prostu będę nagrywać z komentarzem, dlatego że po pierwsze był ogromny wiatr, co będzie słychać zresztą później na nagraniach, kiedy będę starała się coś mówić, pewnie zrobię Wam tutaj po prostu napisy. Właśnie widać na włosach Poli tutaj, jak wszystko wieje. Krzaczki z tyłu też widać, jak rozwiewa. I druga rzecz to jest czas, ponieważ wyniknęły ogromne problemy z transportem i to też będzie później we vlogu i będzie to główna przyczyna, no zresztą zobaczycie, nie będę robić spoilerów. Tak czy inaczej, ten vlog jest strasznie, strasznie stary. Nie opublikowałam go ze względu głównie na moją pracę, dlatego że jestem fotografem, głównie jeździeckim. Byłam na wielu zawodach, w wielu stajniach, w wielu eventach, klinikach, także z olimpijczykami. I ogółem bardzo, bardzo lubię tę pracę, ale niestety zabiera ona dużo czasu i dlatego też mam problemy z systematycznością. To jest <laughs> w ogóle dłuższa historia, ale wracając do vloga, zapraszam Was tutaj na właśnie oglądanie tego vloga zza kulis, z backstage'u. Oczywiście, żeby podejść do egzaminu do brązowej odznaki, trzeba najpierw zdać odznakę jeżdżę konno. Jest to przepis bodajże od stycznia 2002 roku, także dosyć niedawno. No tutaj, jeżeli będziecie chcieli, to zrobię w ogóle osobny, oddzielny filmik, jak się do takiej odznaki przygotować. Bo tutaj zrobię mały spoiler, że następnym vlogiem będzie właśnie zdawanie odznaki jeżdżę konno. Tutaj będzie bardzo, bardzo ciekawy vlog. Tutaj zaczęłam nagrywać od momentu przyjazdu Poli. Tak jak uzgodniłyśmy z Polą, było to bez sensu, żebym jechała 20 km do stajni tylko po to, żeby zapakować konia i przyjechać, bo na miejscu jest też właścicielka i są inne osoby, które mogą pomóc spakować tego konia. Oczywiście, jak to w życiu bywa, ten transport nie poszedł tak prosto i wystąpiły problemy. Niestety nie chciała się podłączyć przyczepka do samochodu i Pola zamiast być półtorej godziny wcześniej, tak jak ustalałyśmy, to przyjechała 15 minut przed godziną swojej próby ujeżdżenia. Zdążyłyśmy dosłownie wyciągnąć konia z przyczepki, zacząć ją ubierać, od razu szłyśmy na plac. Tutaj koń bał się przejść przez mostek i obok jeszcze szalały konie, także wzięłam po prostu za wodza i przeprowadziłam Polę wraz z koniem obok i udałyśmy się od razu na plac, żeby się rozprężyć. I słuchajcie, dokładnie w tym momencie, co wjechałyśmy na plac, Pola została wywołana do swojej próby ujeżdżenia. Szczęśliwie pogadałam i udało się zamienić kolejnością, także następna zawodniczka jechała przed Polą i miała czas, żeby zakłusować, chociaż myślałam, że zajmie to tam troszeczkę dłużej, między 5 a 10 minut, ale niestety przez to, że szalał wiatr i hala cała drżała, to zawodniczka ukończyła egzamin bardzo szybko i po prostu wyjechała, także Pola wyszła zestresowana i nierozprężona na egzamin. Tutaj od razu widać z lewej strony, wrzuciłam Wam, co sędziowie pisali, jakie mieli uwagi. Oczywiście uwagi wszystkie na temat, tak? Czyli mamy tutaj najpierw wjazd za A oraz krzywe zatrzymanie. No i niestety przez cały ten stres Pola pojechała w lewo zamiast w prawo, pomimo że ćwiczyłyśmy 1000 razy ten czworobok na boj. No ale tak to właśnie jest, jak człowiek jest zestresowany, no po prostu nie myśli. Szczególnie jeżeli jest to pierwszy raz w życiu. Także słuchajcie, jak coś Wam nie wychodzi, nie przejmujcie się, bo jeszcze macie dużo, dużo prób i wszystko na spokojnie. Najważniejsze to właśnie pojechać ten czworobok z głową, nawet jak nie wyjdzie za pierwszym razem, to nie przejmujcie się, zawsze można to poprawić, zawsze można pójść w innym terminie na egzamin, albo też zawsze można podciągnąć troszeczkę punktację, robiąc inne elementy poprawnie na czworoboku. Tutaj uwagami oprócz pomyłki była właśnie jazda obok szlaku, którą widzieliście przed chwilą. Niestety ta klaczka się tam bała tej ściany i po prostu odskakiwała. Dalej jest zły rysunek wpisany, bo po prostu koło nie było do końca kołem, tylko wyszło takie bardziej jajko, bo to miało być koło 20-metrowe. Tutaj oczywiście jest galop z prawej nogi. Tutaj nie było komentarza żadnego, także było to poprawnie wykonane. No i następnie mamy złe zaanglezowanie, złe przejście tam wcześniej, brak narożników. No, my ćwiczyłyśmy to naprawdę milion razy i ja osobiście co do narożników jestem po prostu tak uważna, zawsze zwracam na to uwagę, no ale właśnie stres, to już po prostu tylko myślenie o tym, co jest następne w czworoboku. Tutaj była jako komentarz utrata równowagi i brak półsiadu i następnie kładzenie się do środka, sztywny, ćwiczebny i brak pomocy. Ale to jest właśnie to, no niestety Stres robi z nami takie rzeczy, że naprawdę trzeba to pojechać na spokojnie, nie ma się co tak stresować.
Jeszcze chwilę, bo jest coś.
Jeszcze można milion takich prób zrobić, a po prostu przez stres cali się usztywniamy w siodle, nie myślimy, gdzie jechać, jak jechać, no i właśnie później są takie efekty.
Jesteśmy radości. Już już na złą stronę, potem to wrócili ją i poprawiła, ale jestem na złą stronę, teraz już nie egzaminu, więc zobaczę, co
Tutaj dalej a propos galopu z lewej nogi był komentarz jako niepoprawne trzymanie bata. Tutaj mój taki mały tip, że jeżeli nie musicie, to nie miejcie ze sobą bata, dlatego że z tym batem nieraz widziałam komentarz i po prostu wystarczy, że krzywo będziecie trzymać i dostaniecie po prostu jako uwagę, że jest niepoprawnie trzymany, co będzie powodować obniżeniem punktacji.
trochę za mało narożników, bardzo dużo chaosu, bardzo dużo chaosu tutaj, ale Środkowa. Koniec drogi. Masakra.
A tutaj niestety zadziało się to, że została wykonana druga pomyłka i zamiast wjazdu już na linię środkową i zakończeniem czworoboku tą linią środkową, to Pola pojechała dalej, co skutkowało minus 0,4 punkta do ogólnej oceny.
Jeżeli koniec czworoboku przecież. Głowa. Po prostu. Zasadniczo.
Ukłon i wychodzimy z czworoboku na długiej wodzy.
Nie jestem pewna. To tak, to była druga pomyłka, czyli jeszcze raz by się pomyliło, to by już koniec, to już był koniec.
Tak, naprawdę zapamiętajcie, że jeżeli nie musicie, to nie bierzcie bata, chyba że jesteście pewni na 1 000 000%, że będziecie go dobrze i poprawnie trzymać.
Daje mi się ale teraz koniec długiej wody wyjeżdża.
Niestety w większości sytuacji stres robi właśnie z nami takie rzeczy, że kompletnie nie pamiętamy nawet o tym, że trzymamy bat, a później w efekcie dostajemy uwagę, że bat był po prostu źle trzymany.
No, to dowiem się dopiero zaraz, bo bardzo sędzia tylko dojść do takiej osoby. Jak po przejeździe, powiedz?
Źle.
Mogło być lepiej, nie? Już jestem po jakby obserwacji przejazdu czworoboku, także teraz sobie chodzimy z Dagą. Jest już prawie rozebrana, bo skoki będą dopiero za... Chodź, koń, idziemy. Skoki będą dopiero za 1,5 godziny, także odstawimy ją tutaj na padoczki i pójdziemy coś zjeść, posiedzieć, przemyśleć przejazd, zobaczyć, co jest do poprawy. Prawda? Ale przede wszystkim do poprawy jest opanowanie stresu, tak? <laughs> Ale przynajmniej koniec grzeczny.
I słuchajcie, nie przejmujcie się, jak coś wam nie wychodzi, bo jazda konna to jest bardzo specyficzny sport, gdzie tak naprawdę płacimy sędziom za to, żeby nas krytykowali, niezależnie od dyscypliny, czy to jest ujeżdżenie, czy to są skoki. Zawsze jest tutaj krytyka i w postaci sędziów jest to konstruktywna krytyka.
Idziemy z Polą coś zjeść, jakieś fryteczki. Ostatnim razem, kiedy jechałam z Polą na zawody, powiedziałam, że przyjadę z rana, żeby pomóc zapakować konia. No i faktycznie pojechałam, pomogłam zapakować. Zresztą jest z tego też vlog nakręcony. Wszystko było pięknie cacy. Miałyśmy wtedy transport jakiś tam już umówiony wcześniej. A tym razem okazało się, że tata Poli ma prawo jazdy na przyczepki, więc będzie mógł tego konia zawieźć. Pożyczyłyśmy przyczepę ze stajni. Pola przyjeżdża w dniu właśnie zdawania, w dniu boju, czyli dzisiaj, z rana i się okazało, że niestety złącze w samochodzie nie pasuje do złącza przyczepki. Pomimo tego, że się <laughs> jakby zapytałam wcześniej, czy na pewno wszystko jest ogarnięte, stwierdziłyśmy też, że nie będę przyjeżdżać i jechać 20 km, żeby zapakować konia, bo jakby byłam przy pierwszym pakowaniu i Pola już widziała, jak to się wszystko odbywa. I dodatkowo jest tam właścicielka stajni, także też mogła zawsze pomóc i faktycznie pomagała przy pakowaniu. <clears throat> Muszę sobie przejść, ktoś chce mnie przejechać. Ekscesy pod tytułem niepasująca złączka. Tam później przejściówki były jakieś ogarniane, ale wszystko było po prostu na szybko. Było w to zaangażowane chyba z 5 osób i po prostu strasznie duże zamieszanie. Także nauczka na przyszłość. Zawsze przed zawodami jedźcie dzień wcześniej, zobaczyć, czy wasza przyczepka i samochód mogą się ze sobą połączyć, czy te wtyczki pasują i miejcie pewność, że właśnie w dniu zawodów lub właśnie jakichkolwiek egzaminów, że wszystko będzie ok.
Korzyści na ujeżdżenie niż na skoki.
Kawka.
Bo na dobrą sprawę to mogę tam jakieś ogólnopolskie, tylko że na kucach. Dzieci na kucach albo wszystko w kategorii dzieci, a jestem młodzik przynajmniej. Czy tam coś tam, no. Ale w każdym razie tylko w kategorii dzieci bym mogła startować, a tak to tak naprawdę mogę tylko na regionalne.
Bardzo mocno wieje, bardzo zimno dzisiaj. Właśnie idziemy na ogłoszenie wyników. Zaraz zobaczymy, czy Pola zaliczyła egzamin. Dobra.
Dobrze, to osoby, które zdały. Tak, ja tylko przekazuję. Niestety nie mam pojęcia, kto zrobił dobrze, źle. W każdym razie dostałam karty ocen, w razie czego osób, które nie zdały, to mogę potem je przekazać.
Aha, ale czekaj, czekaj.
Natomiast 3 osoby zdały na dużych koniach.
3 osoby tylko?
Ewa jako siódma, Adela jako ósma, Filip jako dziewiąta osoba.
Wow.
Czyli Kinga, Cecylia, Karolina, Ewa, Adela, Zosia, Hania, Filip, Martyna podchodzą do kolejnej części egzaminu.
O, żeż. Czyli wniosek z tego taki, że się doszkalamy i widzimy się na wiosnę na egzaminach. Tak. Piję kawkę, zjadłyśmy właśnie frytki, będziemy zabierać konia i wracamy. No i co? I będziemy sobie ćwiczyć do następnej próby ujeżdżeniowej i też skokowej. Cały boj. <laughs> Właśnie ogarniamy karty. Koń zapakowane i będą teraz ruszać i w drogę. Wszyscy już w drodze, ja też jadę. Oblało ponad 50% osób tu, ale no czasami też tak bywa. Trzeba się z tym po prostu pogodzić. Pola się po prostu zestresowała i sztywno siedziała. No ale cóż, mamy to już za sobą, wiemy co poprawiać. Nie będzie już takiego stresu następnym razem. Także trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że następnym razem się uda. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji kanału. Cześć!